Puszczę Państwu dość krótki filmik z serii playlisty O nich nocą, bo śledziłem na kamerkach internetowych na żywo, co się dzieje w Kijowie. Bo pan prezydent Zełenski, prezydent Ukrainy, powiedział, że dzisiejsza noc jest kluczowa dla miasta, Ukrainy, dla Kijowa i dla samej Ukrainy. I już taka późna pora, dlatego pomyślałem sobie, że skończę oglądać. Zaczął się ostrzał. Rosjanie są w Kijowie, Białorusini są w Kijowie. Jest atak. I naszły mnie takie myśli, że coś jest tu nie tak. Ja ten film puszczę w zakładkę społeczność, ale uważam, że jest to ważne spostrzeżenie. Spostrzeżenia, które zaraz powiem, wynikają z pryzmatu patriotycznego, z myślenia po polsku, o Polsce, o jej przyszłości. Zamartwiając się o nasz kraj, zamartwiając się o to, jak być może my byśmy byli potraktowani, gdybyśmy byli na miejscu Ukrainy. Oczywiście Ukraina nie jest w strukturach NATO, ale była krajem, który obiecano wejść w NATO, która w to uwierzyła i była krajem, który tak naprawdę był krajem stowarzyszonym, krajem przyjacielem NATO. Mało tego, krajem, który został zdenuklearyzowany. To znaczy oni mieli chyba pięćset albo pięć tysięcy głowic nuklearnych. One zostały jej zabrane z obietnicą, że gdyby cokolwiek, kiedykolwiek się działo Ukrainie, Ukraina będzie wsparta. Wszystko, co teraz powiem, nie jest jasnowidzeniem, ale jest spostrzeżeniem Polaka i patrioty, a i do tego mam prawo. Z troski o przyszłość ojczyzny to mówię. I kolejna sprawa, Ukraina chciała być członkiem Unii Europejskiej. Robiła jakieś ku temu zabiegi. Odwracała się już za Zełenskiego w kierunku Zachodu.
Co stało się, że chciałbym ten film puścić na zakładkę społeczność? Otóż, moi drodzy, sankcje. Sankcje niewielkie w gruncie rzeczy. Sankcje, które mogłyby być większe. Informacja o tym, że nie wszystkie kraje wyłączyły Federację Rosyjską z, z tego SWIFT, czyli z tych wymian, prawda? Międzybankowych, międzysystemowych, finansowych, monetarnych. Nie zrobiły tego Niemcy po dziś dzień. Tracąc w ten sposób tak naprawdę, utrącając sobie koronę, moim zdaniem, lidera. Bo moim zdaniem liderem w tym wszystkim tak naprawdę staje się powoli Polska. Niemcy nie opowiedzieli się ani totalnie za utrąceniem Nord Stream dwa. Oczywiście jest ono zawieszone, ale można było pójść krok dalej. Niemcy nie opowiedzieli się za SWIFT-em. Mogli, mówią, że muszą zbadać, muszą się przyjrzeć i tak dalej. Na to nie ma Ukraina czasu. Tam leje się krew. Tam giną niewinni. Tam krwawi kraj. Z perspektywy Berlina Ukraina jest daleko. Ale Niemcy zapominają o jednej rzeczy. O słowach świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, naszego byłego prezydenta, który powiedział tak. Dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później przyjdzie może czas i na mój kraj, na Polskę. A my sąsiadujemy z nimi. Jeśli padnie Ukraina, Putin nie powstrzyma się, pójdzie dalej na Polskę, co czuję od tak długiego czasu, od początku istnienia tego kanału. I nie zatrzyma się na Polsce, bo będzie to Blitzkrieg będzie zrealizowany na Polsce, w kierunku aż Portugalii. Jak się zachowują kraje Europy wobec Ukrainy? Jakby były zastraszone aspektem atomowym. Jakby Putin zastraszył ich, jakby się bali, że Putin może na terenie areny ukraińskiej czy polskiej wykorzystać broń jądrową. Przypominam, nie wypowiadam się jako jasnowidz, wypowiadam się jako obywatel Polski z myślą o mojej ojczyźnie, która może być w podobnej sytuacji już bardzo niedługo.
Jak się zachowują? Jako przestraszeni. Niemcy nie robią kroków SWIFT. Francja się bardzo dziwnie zachowuje. Macron został poniżony przez Putina. Ten długi stół, przypominam. A teraz Francuzi się wypowiadają, że może warto podjąć dialog, że może Zełenski powinien podjąć dialog i negocjacje z Putinem. Unia Europejska nakłada sankcje. Po drugie, są to mało ważne sankcje, moim zdaniem. A druga sprawa, bo ponieważ mogłyby być większe, jak się okazuje, doczytałem, mogłyby być większe. I trzecia sprawa, to nie jest do końca uregulowane w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o te sankcje. Że w gruncie rzeczy te umowy, te dekla- to są tylko deklaracje, puste słowa póki co. Nic nie jest jeszcze podpisane, nie ma żadnych praktycznie dokumentów. Kolejna sprawa. Kolejna sprawa jest taka, że chyba zauważył to wszystko pan prezydent Zełenski, współczesny bohater Ukrainy, który jest w Kijowie, rodzina jego jest na Ukrainie i który chce walczyć za Ukrainę. Ponieważ powiedział w wystąpieniu wczorajszym, że jest w stanie podjąć negocjacje, przynajmniej ja tak zrozumiałem, z Rosją. I z Rosji popłynęło zaraz od Ławrowa oraz od chyba Putina, że taka możliwość negocjacji jest. Natomiast dlaczego Zełenski to zrobił? Być może, a powiedział takie słowa, że zadał wszystkim prezydentom należącym do NATO pytanie. Powiedział to. Zadał pytanie, czy przyjmą Ukrainę do NATO. I powiedział, żaden nic nie powiedział. Padła głucha cisza. I powiedział takie słowa, że się bali. Tylko nie wiem, czy bali się odpowiedzieć, czy bali się przyjąć Ukrainę w sytuacji, w której jest. Oczywiście logika i Zełenskiemu, i mi podpowiada, że to nie jest czas na przyjmowanie do NATO i takiego kraju wręcz nie można przyjąć do NATO, który jest nieuregulowany, w którym się taka sytuacja dzieje, a nie inna.
Niemniej jednak nie ma żadnych ruchów militarnych w kierunku Ukrainy, żeby Ukrainę wspomóc. I mi się to jako Polakowi nie podoba. Oczywiście Ukraina nie jest w Unii, Ukraina nie jest w NATO, jak powiedziałem. W związku z tym nie może oczekiwać, że NATO pomoże. Ale są zapewne różne płaszczyzny możliwości, także w wymiarze militarnym, które mogłyby sprawić, że Ukraina była czy mocniej dozbrojona, czy mocniej po prostu, no, że jakieś działania byłyby podjęte. To nie na moją głowę, nie na naszą głowę. Nie mam nawet świadomości, jakie mogłyby być to działania. Przypominam, że nie wypowiadam się jako jasnowidz, nie patrzę w przyszłość, wypowiadam się jako polski obywatel z troską o przyszłość ojczyzny, ponieważ Polska mogłaby podobnie zostać potraktowana. Tylko że akurat Polska ma tę przewagę nad Ukrainą, że jest w Unii Europejskiej oraz w NATO. Więc są jakieś zobowiązania, ale przypominam jedną rzecz. Wielokrotnie powtarzałem. Węgry nas wykiwają? Takie zdanie? Kilkakrotnie powtarzałem. I że Turcja jest koniem trojańskim NATO. I proszę, jak te słowa, które ja często wypowiadałem na kanale, jak wiele razy już się okazało, że nie tylko spełniły się w wymiarze późniejszych wydarzeń, które miały już miejsce, ale także jak gdyby są proporcjonalne do wydarzeń, które nadchodzą. Jakby jest kontynuacja, że te zdania mają pewną, pewną głębię, niosą przekaz ze sobą historyczny przyszłości. W związku z tym może być taka sytuacja, że na Węgry, które należą do NATO, a które są jak gdyby hmm, z jednej strony w dziwnej sytuacji, bo y, jedną nogą przy Polsce, a drugą nogą z Federacją Rosyjską, no nie oszukujmy się. I Turcja. Turcja, która y, handlowała z Federacją Rosyjską, odpowiadała się za Federacją Rosyjską, teraz niefortunnie wypowiedziała, wypowiedziała się za Ukrainą, przez co jakieś tam konsekwencje ma być, mają być z Federacją Rosyjską. Jeśli dla Europy jest ważne to, że nie wiem, Dla naszej moralności, Europejczyków, polityków naszych. I tu, jeżeli słuchacie, ludzie, puknijcie się w głowę. No. Przepraszam za użycie tego słowa, ale politycy, no zejdźcie na ziemię. Jeżeli dla was jest najważniejsze to, czy Polska lub inny kraj rozegra partyjkę piłki nożnej z Federacją Rosyjską i tym, nad tym debatuje cała Europa, wszystkie telewizje, radia, UEFA i te inne różne. No słuchajcie, to nie jest podstawowy problem. Powinno być wzmocnienie militarne Ukrainy. Jeżeli padnie Ukraina, przypominam jedno. Putin się nie powstrzyma. Z lekkością zdobywa teraz Ukrainę. Ukraina jest osamotniona. Jest to dla mnie jako Polaka przykre. Bo następna będzie Polska i to mówię wam jako jasnowidz. Jeśli Europa tak postanowiła zachowywać się tylko grając słowami, tylko grając gestami, co widać było, że nie podobało się już Zełenskiemu. Można powiedzieć, że Zełenski, to mówię jako jasnowidz, poczuł się zdradzony, ale jednocześnie musi zachować dyplomatyczną twarz. To się mówi uśmiech do złej gry. Musi, bo jeszcze na coś może będzie miał szansę liczyć. Nie może spalić wszystkich mostów, on to wie. Natomiast to mówię jako jasnowidz, on poczuł, poczuł pewną zdradę. Nawet tam padały takie słowa w tym, w tej grupie, w której on jest. Prawda, że, że zawiedli, że zdradzili. A nie może tak być, bo jeżeli zdradzona będzie Ukraina, podobnie możą, mogą postąpić z nami. Oczywiście są tutaj Stany Zjednoczone. Jesteśmy członkami NATO, jest to sojusz. Tego nie miała Ukraina. Ale Ukraina też miała obietnice. Wspomniałem o nich. Kiedy była zdenuklearyzowana, kiedy była krajem stowarzyszonym. Może się okazać, że tak zakombinują w tym NATO, że to się zatrzyma. A pamiętajcie jedno z moich filmów. Często powtarzam, a moje słowa, zauważyłem, są ważne. Też ja się nieraz zastanawiam, czemu takie zdanie powiedziałem, czemu takie zdanie powtarzam. Zobaczcie, nie powiedziałem o tym, że Ukraina będzie zaatakowana jeszcze w lutym, ale co wydarzyło się na siedem dni przed atakiem Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, była nadprodukcja filmów. Nieraz były po dwa filmy dziennie.
Tak jakby mnie wewnętrzna intuicja napędzała, nagrywaj, bo zaraz się coś ważnego wydarzy. A więc jest to znakiem też dla mnie, że muszę obserwować siebie, że muszę obserwować, wysłuchiwać swoje zdania, wsłuchać się, znowuż nad nimi pomyśleć, pochylić się. Dlaczego wypowiedziałem to zdanie? A mówiłem często takie zdanie, że widzę pomagających nam Amerykanów. I często się tak zastanawiałem, a dlaczego nie mówię Niemców, Hiszpanów, Węgrów? Czyżby ich tutaj nie było, tylko pomagaliby ci żołnierze amerykańscy tutaj, którzy są na ziemi Polski, bo nie będą mieli innego wyjścia, będą musieli też bronić swojego życia, jednocześnie no, waląc do naszego wroga, jakim będzie Federacja Rosyjska. Coś się nie tak stało i to mówię jako obywatel, jako Polak, jako, nazwijmy to, analityk. Nie jako jasnowidz. To wszystko mówiłem. Jako jasnowidz powiem dzisiaj, może jutro. Coś nie tak się wydarzyło. To nie poszło w dobrą stronę. Powiem więcej, nie tak powinno być. Nie tak powinno być. Wszyscy już się w Unii Europejskiej zastanawiają nad humanitarnym, nad korytarzami humanitarnymi dla Ukrainy, nad humanitaryzmem i tak dalej. Czy nie za szybko? Owszem, trzeba poruszać te tematy, ale Ukraina walczy. Czy wspomagamy ją? Dlaczego już pogrzebaliśmy szansę dla tego kraju? Dlaczego? Wszystko to, te francuskie próby dogadywania się z Putinem jeszcze teraz. To jest w ogóle śmieszne, że Macron to robi. Ośmieszony człowiek przez Putina. On nie zrozumiał tego, że Putin się z nim nie liczy? Te próby dogadywania się, to wszystko, słuchajcie, jest tak małe, tak żenujące, ale bardzo niebezpieczne dla Polski. Pan prezydent musi zrozumieć nasz... Nie, ja nie powinienem tak powiedzieć. Pan prezydent mógłby zrozumieć i zapewne tak będzie, że jeśli tak została potraktowana Ukraina, musimy mieć plan B. Co wtedy, kiedy sojusz przez cokolwiek będzie zablokowany, mechanizmy sojuszu albo będą trwały zbyt długo, bo jakieś konie trojańskie będą działać. Musimy mieć plan B, moi drodzy. Musimy mieć plan B. Tyle, co chciałem powiedzieć. Jest to dla mnie, jako dla Polaka, nie, niebezpieczne. To, co się zadziało na Ukrainie, widzę to. Widzę to.
Wszystkiego dobrego. Takie przemyślenia luźne, ale dające wiele do myślenia.